Witam serdecznie na kanale Przyroda J P. W dzisiejszym odcinku opowiem wam o pożeraczu czarnym. Zapraszam do oglądania. Ta ryba jest bez wątpienia nietypowa. Jest przystosowana do łapania ofiar znacznie większych od siebie. Jej żołądek jest bardzo rozciągliwym worem połączonym z brzuchem. Przez to pożeracz unosi się na nim jak na baloniku. Dzięki takiemu ogromnemu żołądkowi może zjeść ofiarę nawet dziesięć razy większą od siebie. Innymi cechami charakterystycznymi tej ryby, umożliwiającymi polowanie na duże ofiary, są ostre zęby i wielki otwór gębowy. Warto wspomnieć, że ryba ma zaledwie trzydzieści centymetrów długości. Tak więc pożeracz może nawet przez wiele miesięcy czekać na swoją ofiarę, jednak gdy już się nadarzy okazja, jest świetnie przygotowany. Konkludując, pożeracz czarny to...
Małe, ale niebezpieczne zwierzę.
Na dzisiaj to już wszystko. Jeżeli film wam się spodobał, polubcie go i zasubskrybujcie mój kanał. Do zobaczenia!